Cześć, z tej strony Michael. Dzisiaj, jak widzicie, jest wyprzedaż na Steamie zimowa, która będzie trwać od 22 grudnia do 5 stycznia do godziny 19. A więc po pierwsze, z ostatnio nominowanych gier możemy wybrać teraz te ulubione. To znaczy, z tych nominacji, które nominowaliśmy, zostały wybrane parę gier, które możemy właśnie teraz nominować do ostatecznej takiej nagrody. Jak widzicie, jest 5 gier w pierwszej kategorii. W każdej kategorii jest po 5 gier. I są tutaj takie małe trailery o różnych grach. Za każdy oddany głos zdobywamy kartę kolekcjonerską, dzięki której możemy później wytworzyć odznakę sezonową. Oraz te karty można zdobywać w inny sposób. Na przykład kupując w sklepie Steam, wytwarzając odznaki z gier, właśnie oddawanie głosów w tych nagrodach Steam, przeglądanie kolejki odkryć, wymiana ze znajomymi oraz zakup bezpośredni na rynku społeczności. Dobrze, więc następną rzeczą jest sklep punktów. Są oczywiście w nim nowe rzeczy. Możemy tutaj bodajże każdego dnia odbierać darmową naklejkę do czatu. Tak, co drugi dzień można zdobywać naklejkę. I to prawdopodobnie wylosuję jakąś naklejkę właśnie. Jest fajna naklejka z nawiązaniem do portala. Dobrze, więc przejdźmy dalej. Są nowe przedmioty. Jest ich całkiem dużo. Fajne animowane ramki. No i oczywiście tła. W sklepie Steam możemy również stworzyć tą odznakę sezonową oraz ją ulepszać do aż 20 poziomu. Jeszcze szybko wracając do odznaki. Gdy znominujemy wszystkie gry, dostajemy wtedy 6 kart. I oczywiście mogą się powtarzać. Kart ogólnie jest 10, żeby stworzyć odznakę. Jest oczywiście sezonowy profil, który jest za 5000 punktów, jest ważny przez 30 dni od zakupu. I tak to by mniej więcej wyglądało na moim profilu Steam. Taki zimowy klimat. Jeszcze kolejna nowość na Steamie jest to ulepszanie gablot profilu w sklepie punktów. A więc, jeżeli mamy jakąś swoją gablotę, przykładowo ze zrzutami ekranu, może tam ich być 5 pokazanych. <clears throat> Ulepszając właśnie gablotę, podwajamy jakby miejsce, czyli z 5 zdjęć robi się już 10. I tak można zrobić dwa razy, czyli na przykład 15 zdjęć.
I tutaj są gabloty, które można ulepszyć. Oraz możemy dokupić dodatkowe gabloty. Na przykład, żeby były dwie gabloty ulubiona gra. Dobrze, tak więc to było na tyle. Do następnego odcinka. Cześć.